Hello, my name is Rene Liao, ambassador with Global Wealth Trade.
My name is Sean Haynes, ambassador with Global Wealth Trade.
Witam Państwa, nazywam się Rene Leo, jestem ambasadorem w firmie Global Wealth Trade.
Sean, today we have the most fun training to record. It's going to be the compensation plan training.
Witam Państwa, nazywam się Sean Haynes i jestem również ambasadorem w firmie Global Wealth Trade.
Absolutely, Rene. 8 years here, we've been having
Sean, dzisiaj mamy chyba jeden z najbardziej zabawnych treningów.
here, and today we're going to show people why this is a comp plan that gives you life.
Jest to trening o nazwie Plan Kompensacyjny. Absolutnie, zgadzam się z Tobą. To już 8 lat, odkąd otrzymujemy wspaniałe dochody w firmie Global Wealth Trade.
Right, because we've got funny plans out there, Sean, that maybe you occasionally try to 10 levels or 50 legs or crazy rents, right?
I dzisiaj właśnie pokażemy Państwu, dlaczego nasz plan kompensacyjny daje możliwość ogromnego, pasywnego zarobku.
Absolutely.
Oczywiście, Sean, przez te 8 lat zauważyliśmy różne firmy z branży MLM, które płacą z 10 różnych poziomów, z różnych nóg, lewych i prawych.
Yeah. So tonight we're going to show you exactly what GWT's compensation plans comparable to those. Let's get started.
Dlatego właśnie dzisiaj chcemy pokazać Państwu, jak bardzo plan kompensacyjny firmy GWT różni się od innych firm.
And now let's take a look at the different BBM packages. The first package is Palladium It's a one-time startup cost of $699.
Zacznijmy więc i przyjrzyjmy się pakietom, jakie oferuje firma GWT.
And with you can now buy products.
Pierwszym pakietem, jaki chcielibyśmy Państwa zainteresować, jest pakiet o nazwie Siledium.
Remember this 30% off. Of course, what you will have is your inventory account,
Jest to pakiet w cenie 699 dolarów kanadyjskich.
is $370 product or 296 IA points.
Z tym pakietem otrzymujecie Państwo 30% zniżki przy zakupie produktów.
And of course, the total value of that is worth $700 plus.
Na Waszym koncie IA, tak zwanym koncie inwestycyjnym, będzie znajdowało się 370 dolarów, co jest równe 296 punktów, a wartość całego pakietu będzie wynosiła ponad 700 dolarów.
Absolutely, Rene. Have our gold package, $1,899. That gives you a member discount of up to 35% off, which account 896 IA, which in number of dollars is 220.
Kolejnym naszym pakietem jest pakiet o nazwie Gold, czyli złoto, w cenie 1899 dolarów kanadyjskich. Z tym pakietem otrzymacie Państwo 35% zniżki na wybrane produkty.
Total package value, Rene, is up to 900 plus in value.
Na Państwa koncie IA, tak zwanym koncie inwestycyjnym, znajdzie się 896 punktów, co jest równowarte 1120 dolarom.
Okay, and of course, everyone's favorite package, of course, Sean, our diamond package owner, diamond package here with one-time startup cost, $3,599.
A całość pakietu będzie warta ponad 1900 dolarów.
And of course, the highest maximum member discount 40% off.
I w końcu nasz najlepszy pakiet, pakiet o nazwie Diamond w cenie 3599 dolarów kanadyjskich.
Of course, in your inventory account, IA account, you're going to have yourself 1,608
Z tym pakietem otrzymujecie Państwo aż 40% dyskontu, zniżki na wybrane produkty.
the same as paying $2,000 worth of products pricing. And of course, the total package value of that is worth $4,600 plus.
Na Państwa koncie inwestycyjnym, tak zwanym koncie IA, znajdzie się 1680 punktów, co jest równowarte kwocie 2100 dolarów, a cała wartość pakietu będzie wynosiła ponad 4600 dolarów.
Absolutely, Rene. That's why the best value is launched as a diamond. You receive the highest discounts, the highest earning potential, and the most a number one.
Dlatego właśnie, Renault, naszym najlepszym pakietem jest pakiet o nazwie Diamond, w którym otrzymacie Państwo najwięcej zniżek, największy potencjał zarobkowy i najwięcej produktów.
And Sean, let's talk about the inventory account more detail. One of the things that I companies, they call auto
Sean, porozmawiamy teraz o naszym programie IA, czyli tak zwanym programie konta inwestycyjnego.
order products, and sometimes
To, Sean, czego ja nie za bardzo lubię w innych firmach z branży MLM, jest to, że musimy otrzymywać produkty w tak zwanym autoshipie.
expired, you got to throw it away. And GWT, they actually revolutionized industry.
Musimy płacić za wysyłkę.
Wielokrotnie produkty, które właśnie otrzymujemy w ten sposób, są niewykorzystane, zalegają w naszych szafkach, w kuchni i tracą wartość, tracą datę przydatności do spożycia na przykład.
Absolutely, Renee. Fantastic. There's no monthly shipments arriving at your door. And Sean, on a monthly basis.
I to, co właśnie w tym momencie odróżnia firmę GWT od innych firm z branży MLM, jest rewolucyjny program IA, czyli ten program konta inwestycyjnego.
A new difference And so again, here, all you have to do qualify for your commission
Jest to jedyny i wyjątkowy program w naszej firmie, w którym nie ma tak zwanych autoshipów, czyli automatycznych wysyłek towaru do państwa.
account. Well, you use it to save up for your favorite
I w związku z tym, że nie ma tych automatycznych wysyłek towaru do państwa, nie ma również opłat związanych z tymi wysyłkami.
the year. I know both you and I, Renee, treated ourselves to these beautiful timepieces.
Możecie Państwo pieniążki, które zbierają się na Państwa koncie inwestycyjnym, wykorzystać na zakup biżuterii, produktów.
Of course, we have so many other occasions, Mother's Day, Father's Day, birthday, anniversary.
Możecie Państwo odsprzedać potem te produkty, możecie zbierać te pieniążki na produkty w przyszłości, które będziecie chcieli nosić dla siebie, czy też podarować komuś innemu.
What else is there? So long, Day, the list goes on and on that you can the year in the So Sean and I are heroes here, sharing 50K to give gorgeous these to all of our family.
Okazji do podarunku jest zawsze dużo, czy jest to Dzień Matki, czy są to walentynki, czy są to święta Bożego Narodzenia. Takie produkty, które będą u Was na Państwa koncie inwestycyjnym, możecie wykorzystać jako właśnie prezent dla swoich bliskich.
Now, so again, you will have different by the same amount basis, right?
I właśnie teraz, René, to co odróżnia ogromnie firmę GWT od innych firm, jest fakt, że mogą Państwo otrzymywać dochód z różnych źródeł, z różnych dróg, ale jedną z takich dróg podstawową jest dochód ze sprzedaży detalicznej.
And truly resellable products. On a monthly
Właśnie wiele osób w tej firmie i nie tylko otrzymuje ogromny dochód ze sprzedaży, ponieważ kupując i odsprzedając produkt, ten produkt, który jest kupiony po cenie członkowskiej, odsprzedajecie go Państwo z zarobkiem aż do 67%.
Buy and sell product retail. So Sean, let's look at a really simple example here. Let's say we had a Fairy Isle. Of course, Diamond member pricing would be $227.
Popatrzmy zatem, drodzy Państwo, na poniższy przykład. I niech to będzie pierścionek serii Fairy Emerald Isle.
Well, the retail price though, however, is $363. By selling one retail piece on your website, you would earn instant profit of $136.
Pierścionek ten w cenie członkowskiej dla pakietu Diament wynosi $227, natomiast jego cena detaliczna sprzedaży wynosi $363.
You know, that's tremendous, Renee, because that's so many parts of the world.
Tym samym zarobicie Państwo od razu $136 ze sprzedaży tylko i wyłącznie tego jednego pierścionka.
That's much more than somebody's full-time And Sean, this sale can happen in so many different ways.
Jest tyle różnych dróg, proszę Państwa, które możecie Państwo wybrać, aby sprzedać swój produkt.
You can have it at a party, at a trade show, catalogs, perhaps online, on an ad.
Może to być party, na które zaprosicie swoich znajomych, może to być sprzedaż za pomocą swojego sklepu internetowego, może to być sprzedaż za pomocą katalogu, który jest dla Państwa dostępny.
There's so many different ways you can promote your business. And in the end, the freedom to choose is yours on how to use retail profit. Yes, we have people who earn, Renee, as much as tens of thousands of dollars in 2 to 3 hours
Wszystko zależy od Państwa. Możecie promować swój sklep internetowy za pomocą social media. Sean, porozmawiamy teraz chwilkę o innej możliwości zarobku, jaką jest sprzedaż hurtowa w naszej firmie.
person at home. And now, Sean, let's talk about wholesale profit, a completely separate way people together.
Tak, René, jest to znowu inna droga w naszej firmie, gdzie możecie Państwo zarabiać już od pierwszej chwili.
Another way, Renee, to get paid instantly your So how does it work?
A wygląda to następująco, proszę Państwa.
You actually launch a Siladium BDM instantly because they got products, you're going to earn for yourself $150 wholesale profit.
Dzieląc się informacją, że jesteście właścicielem wirtualnego domu mody, możecie Państwo zarobić $150, gdy polecony znajomy zakupi pakiet Siladium, $250, gdy zakupi pakiet złoty, a 350 przy pakiecie diamentowym.
Yes, now when you launch a gold BDM, because you got product, you now earn $250 of wholesale profit. And
I popatrzcie Państwo na ten przykład. Wyobraźmy sobie, że polecany przez Państwa Tim wybrał pakiet Siledium, Sam Złoto, Bob Siledium i Amy Diamond.
So Rene, let's just look at a simple example. You launch Tim, Sam, Bob, and Amy in the Siladium, Sam the Gold, Bob the Siladium, and Amy the Diamond.
Zarobicie zatem za Tima 150 dolarów, 250 dolarów za Sama, 150 za Boba i 350 za Amy.
You just earned a total of $900 in wholesale profits.
Wasz zarobek wyniósł w sumie 900 dolarów i może on być zarobkiem dziennym, tygodniowym bądź miesięcznym.
Rene, I'm from the Caribbean, Africa, Europe, many parts of the world.
Jest to zarobek więcej niż średni w wielu krajach na świecie.
Yes, that's more than a full-time monthly income.
I naprawdę, drodzy Państwo, możecie mi wierzyć, że tą kwotą możecie zamienić swój miesięczny dochód, a jest to dopiero początek, ponieważ są ludzie w naszej firmie, którzy ten dochód wypracowali w przeciągu pierwszych 2 tygodni, tygodnia, a nawet w ciągu jednego dnia.
Rene, we have people who've done this not only in a month, we have people who've done this in a week. Or even in a day. Absolutely.
Następnym krokiem René będzie pomoc osobom, które zaprosiliście Państwo do firmy i które uruchomiły swoje centra mody.
Yes, Rene, this is incredible because you help others be successful in your team, more that this check match rewards you.
Porozmawiajmy zatem o tak zwanym bonusie rozwoju biznesu. A w skrócie polega to na tym, że im bardziej pomożesz swojej grupie osiągnąć sukces, tym więcej dostaniesz prowizji z tego bonusu rozwoju biznesu.
Exactly that. You can earn 5% check match bonus on all your first generation team commission. So every single time that you personally introduce your first generation, earn a team commission paycheck, you're going to earn yourself a 5% check match.
Za każdym razem, jeżeli pomożecie Państwo swojej grupie osiągnąć sukces, zarobicie do 5% bonusu, jak już wspomniałem, nazywanego bonusem rozwoju biznesu z całej swojej pierwszej generacji.
This is tremendous. So let's say that you help 3 people in your team earn $500 a week, $300 a week, $3,000 a week.
I jako przykład, jeżeli pomożesz jednej osobie ze swojej grupy zarobić 500 dolarów na tydzień, następnej osobie 300 dolarów i następnej 3000 dolarów, to całkowity zarobek wyniesie 3800 dolarów, a ty zarobisz 5% od tej kwoty, czyli 190 dolarów tygodniowo.
Now that of 3,800 a week, 5% of that, $190 every week. You get it as your check match bonus for helping them be successful. So truly help your group to become successful, you become even more successful yourself.
Możesz dzięki temu wesprzeć swoją grupę i osiągnąć sukces. Im większa zatem będzie twoja pomoc grupie, tym więcej możesz zarobić.
And it doesn't stop there. When your first generation people launch their own BDM, your second generation, what they do generate 5% check.
Ale to nie wszystko, ponieważ możecie Państwo zarobić jeszcze więcej, kiedy wasza pierwsza generacja zaprosi do biznesu kolejne osoby.
Again, team, your first generation, second generation team successful.
Wasz zarobek wyniesie wtedy do 2,5% bonusu z całej drugiej generacji płatne tygodniowo.
Now you get rewarded for this incredible check.
Pomóżcie zatem, drodzy Państwo, swojej pierwszej i drugiej generacji osiągnąć sukces, a sami zarobicie duże pieniądze.
Rene, this is so exciting because everyone loves to travel, and with Global Wealth Trade, you actually get rewarded for this travel bonus check match.
Ale to nie wszystko, ponieważ firma oferuje również tak zwany bonus na podróże. Każdy uwielbia podróżować.
Imagine your team all over the world covered this travel bonus check match.
Możecie Państwo zarobić zatem do 5% bonusu od obrotu całej swojej grupy z pierwszej generacji płatne tygodniowo.
How's it work, Sean? Again, you earn up to 5% check match on all first generation
Podobnie do poprzedniego przykładu, jeżeli wasza grupa zarobi łącznie 3800 dolarów, wasz bonus wyniesie 5% z tej kwoty, czyli 190 dolarów tygodniowo.
So again, the same concept as the previous bonus, this bonus you get that money put aside into your travel shopping account that's used for yourself or your team travel to market.
Ta kwota znajdzie się w tak zwanej puli bonusu na podróże i mogą Państwo wykorzystać ten bonus na przykład na opłacenie podróży, hoteli, lotów samolotem, aby spotkać się z Waszymi konsultantami i pomóc im rozwijać ich biznes.
Yes, so again, let's say that you help 3 people, your first generation earns 300 a week, 500 a week, 3,000 a week. Now again, you earn 5% of that 3,800 total, 190 a week to this travel bonus that you can now go and travel the world to support your So staycation, you get paid to travel.
Możesz zarobić jeszcze więcej, kiedy Twoja pierwsza generacja zaprosi do biznesu kolejne osoby. Twój zarobek wyniesie wtedy dodatkowo do 2,5% z całej drugiej generacji płatne tygodniowo.
Absolutely.
Sean, a kolejną możliwością zarobku jest prowizja globalna za uruchomienie nowych wirtualnych centrów mody i pomocy innym zrobić to samo. To jest właśnie to, Sean, co obojga nas przyciągnęło do firmy GWT.
And now, Sean, what really attracted both of us
Możecie Państwo zatem zarobić do 10% prowizji ze sprzedaży globalnej z Waszej grupy na całym świecie.
virtual commissions globally
Po prostu uruchomcie jedną grupę po Waszej lewej i jedną po prawej stronie i nie ma znaczenia, czy są to ludzie mieszkający w Ameryce, Australii czy Afryce. Wasz zarobek może sięgnąć nawet do 10 tysięcy dolarów tygodniowo.
And Sean, like other plans, we don't stop paying people after 10 levels or
I Sean, w porównaniu do innych firm, nasza firma nie zatrzymuje się na wypłacie prowizji do 10, 11 czy 13 poziomu.
here, you get paid on all sales your team all the way down to infinity.
Nasza firma płaci do nieskończoności, czyli z całej Twojej grupy do nieskończoności otrzymasz prowizję. I chcielibyśmy właśnie Państwu pokazać teraz, jak wygląda nasz plan wypłaty.
Truly incredible. And Sean, let's tell the people here exactly how that works.
Wyobraźmy sobie zatem, że wystartowaliście Państwo z pozycji diament.
You have booming, free-flowing variable and infinity
Jesteście tutaj na rysunku w kolorze zielonym. Startując w firmie otrzymaliście swoich partnerów biznesowych. Na rysunku są oni tutaj zaznaczeni kolorem czerwonym.
All
Jest to Jane i Bob.
you have to do is person A1 on one side, B on your other side.
Aby zakwalifikować się do wypłaty prowizji, musicie Państwo zaprosić do swojej grupy osobę A i osobę B.
People here shown in yellow are your personally
Osoba A jest w kolorze żółtym, jest po lewej stronie i osoba B w kolorze żółtym jest po waszej prawej stronie.
Okay, and then they simply same, on one side, one on the other side.
Są to osoby bezpośrednio przez Państwa zaproszone.
Your second generation.
Osoby przez Państwa bezpośrednio zaproszone zduplikują to, co Państwo zrobiliście, czyli zaproszą również
Now, the really thing about our system here, who's business partner above you, as they build their business, as you can see here, you actually all share the same leg.
do firmy kolejne osoby. I tak osoba w kolorze żółtym i oznaczona literką A zaprosi po swojej lewej i prawej stronie osobę A1 i osobę A2.
So as Bob here introduces his first person, Bob 1 actually invites into the team another partner. And guess what? That helps every single person the way up.
Osoby te będą zaznaczone kolorem fioletowym, natomiast osoba po waszej prawej stronie, również w kolorze żółtym, która była wcześniej, z literką B, zaprosi osoby na swoją lewą i prawą stronę.
So Rene, people that you
Oznaczone one będą literką B1 i B2 i będą w kolorze fioletowym.
Exactly, Sean. It's incredible what the system here
Osoby oznaczone kolorem fioletowym będą Państwa drugą generacją.
to actually help the team. For example, the person adding person C can choose the left side or the right side.
Ale to, co jest naprawdę wyjątkowe w naszej firmie, to że osoba, która znajduje się nad państwem jako wasz partner biznesowy, niech to będzie w tym przypadku Bob, czyli osoba oznaczona kolorem czerwonym, zapraszając do firmy kolejną osobę bezpośrednio, może tą osobę, ponieważ dzielicie państwo jedną wspólną nogę, Uruchomić bezpośrednio pod Państwa drugą generacją.
Person C on the left side under A1, person B on the right side under Bob 1. Now help everyone above. For instance, as you B, come on the first person down all the way to
I cała sprzedaż w Państwa grupie generuje tak zwaną wartość, która potem będzie podstawą do wypłaty prowizji.
Exactly. And all sales generate commissionable value, CV that counts to you.
Ta wartość jest oznaczona znakiem CV.
Next, we're going to show you how CV helps you get paid.
Chcielibyśmy właśnie pokazać teraz Państwu, jak ta wartość punktowa CV będzie pomagała w osiąganiu dochodu. I tylko i wyłącznie w naszej firmie, firmie GWT, nasz rewolucyjny flexible plan wypłat pomaga Państwu wypłacać pieniądze szybciej, więcej.
And so we saw an excellent example that pays out with just such CV.
I żeby dać Państwu obraz tego, proszę spojrzeć na poniższy.
For example, if in this 1 week you had 400 group CV sales, 400 CV payout $20.
Jeżeli wartość punktowa sprzedaży w Państwa grupie odniesiona do tej wartości CV wyniesie tygodniowo przykładowo 400 punktów CV, to Wasz zarobek tygodniowy będzie 20 dolarów.
And what 600 $10.
Jeżeli jest to wartość punktowa 800 CV, to Wasz zarobek tygodniowy wyniesie 50 dolarów.
3200 $150.
Jeżeli jest to 1600 CV, to Wasz zarobek wyniesie 110 dolarów.
At the highest percentage payout in the world, 5,000 CV about 10% $5.
Jeżeli jest to 2400 punktów CV, to Wasz zarobek wyniesie 180 dolarów. 3200 wartości CV, Wasz zarobek wyniesie 260 dolarów. 4000 punktów wartości CV, Wasz zarobek wyniesie 350 dolarów. 5000 wartości CV, Wasz zarobek wyniesie 350 dolarów, a 50 tysięcy CV, Wasz zarobek wyniesie 5000 dolarów.
And imagine if you have 100,000 CV in 1 week, sales being done not by yourself, but by your team, you now earn $10,000
I wyobraźcie sobie Państwo, że sprzedaż, wartość punktowa wyrażona w jednostkach CV wyniesie 100 tysięcy, to Wasz zarobek tygodniowy sięgnie nawet 10 tysięcy dolarów tygodniowo.
The system, how much CV you have, we pay you for that amount that you have.
I to jest niesamowite właśnie, René, ponieważ 10 tysięcy dolarów tygodniowo jest to więcej niż zarobek roczny w wielu, wielu krajach.
I want to show deeper level because it's no other company that has
Chcielibyśmy jednak Państwa przenieść na jeszcze głębszy poziom, ponieważ naprawdę jest niewiele firm oferujących wolno płynący plan wypłat, taki jaki właśnie oferuje firma GWT.
10-10 means they actually pay you 10% commission your left Now, Sean, you see many pay you on one leg or a weaker leg of But that's insane, isn't it?
Ten plan oznaczony jako 10 na 10 oznacza, że firma wypłaca Państwu 10% prowizji z Waszej lewej i prawej strony. Sean, jest przecież tyle firm, które wypłacają tylko z jednej nogi, albo lewej, albo prawej, w stosunku do naszej firmy, która wypłaca 10% prowizji z obu nóg. I proszę spojrzeć na poniższy przykład.
Exactly. For example, if you have a 400 CV requirement, what you could have on the left leg is a third of that, 134 CV.
Załóżmy, że jesteście Państwo diamentem, oznaczeni tutaj na rysunku jako Ty w kolorze zielonym. Załóżmy, że poziom wypłaty wynosi 400 punktów CV.
On the right leg, 134 6 is CV.
Dla każdego poziomu CV
I'll pay you that 1/3 payout.
jest wymagana 1/3 i to obojętnie, czy z lewego, czy z prawego teamu.
Likewise, if you're more flexible than that,
I widzą Państwo tutaj, że dla przykładu 400 punktów CV może być po Waszej lewej stronie 134 punkty, natomiast po Waszej prawej 266. Może być również na odwrót, może być 266 punktów po Waszej lewej stronie i 134 punkty po Waszej prawej stronie. Może być również pół na pół, czyli 200 po Waszej lewej i 200 po Waszej prawej. Bądź też 201 punktów po Waszej lewej stronie, a 199 po Waszej prawej stronie. I jest to właśnie przykład prawdziwego, zmiennego planu wypłat, gdzie mogą Państwo po swojej lewej i prawej stronie układać wszelakie kombinacje. Podsumowując zatem to, co powiedzieliśmy, firma GWT chce Państwu wypłacić tak szybko, jak to jest możliwe i najwięcej, jak to jest możliwe. Stosując przy tym wszelkie kombinacje tak, aby ta wypłata była dla Państwa wypłacona jak najszybciej. I to nie tylko z jednej Państwa nogi, ale z obu nóg, i z lewej, i z prawej, tak abyście te pieniążki mogli Państwo otrzymać jak najszybciej. Jest to naprawdę jedyny, wyjątkowy, wolno płynący plan wypłat 10 na 10. Znaleźliśmy się właśnie w momencie, w którym na pewno rozumiecie Państwo, co oznaczają punkty CV, ale wyjaśnijmy teraz, jak te punkty możecie Państwo zdobyć. Tak, René, szanowni Państwo, ponieważ w firmie GWT jest naprawdę wiele dróg, gdzie te punkty CV możecie Państwo zdobyć. I jedną z takich dróg, jaka generuje wartość punktową CV, są pakiety. Jeżeli jakakolwiek osoba w Państwa organizacji uruchomi pakiet Diament, będzie on równowarty 1667 punktom CV. Jeżeli jakakolwiek osoba w Państwa generacji uruchomi pakiet Gold, będzie on równowarty 600 punktom CV, natomiast Siledium będzie warty 120 punktom CV. Zatem od Państwa bezpośrednio zaproszonych osób A i B, jak już Państwo pamiętacie z rysunku, są to osoby w kolorach żółtych, jakiekolwiek osoby w głąb Waszej organizacji poprzez te osoby będą zapraszane do firmy i uruchamiały swoje pakiety, to za każdym razem w nowym pakiecie będą Państwo zbierali te właśnie punkty CV.
Every single month.
Drugą z dróg jest miesięczny program inwestycyjny konta IA, o którym już wspominaliśmy wcześniej. W pakiecie Siledium wartość ta odpowiada 17 punktom CV, w pakiecie Gold wartość odpowiada 36 punktom CV i w pakiecie Diament wartość ta odpowiada 72 punktom CV.
Matter where comes from
I kolejną niesamowitą drogą, przez którą mogą Państwo generować punkty CV, to sprzedaż z Państwa sklepów internetowych. I dla przykładu, jeżeli cena produktu dla Was jako członka firmy wynosi 227 dolarów, W cenie detalicznej produkt, niech to będzie pierścionek,
Not just you, but every single person on the way up to the Bob.
kosztuje on 363 dolary, to profit wynosi 136 dolarów dla Państwa, ale ten profit jest równy 109 punktom CV, które również sumują się ze wszystkimi poprzednimi punktami CV, tak aby móc dać Państwu prowizję z wypłaty z całej Państwa organizacji.
Including literally every single person they will need all the way down to infinity to get personal roles, your team, every single person CV get commission. All right, let's look at a simple example scenario one.
Popatrzmy zatem, drodzy Państwo, na prosty przykład numer 1, podsumowujący Państwa.
And of course, you have B. Now, the A was a golden package member, you have 600 CV.
Jak widzicie, punkty po Waszej lewej stronie, ich wartość całości wynosi 600, natomiast sumując punkty po Waszej prawej stronie, dodamy 120 punktów z pakietu Siledium i 120 punktów z pakietu Siledium od Boba 1, co nam razem daje wartość 240 punktów.
B was a Palladium package member, you have 120 CV. With Bob 1, is a Palladium and also So the total CV on your left-hand side is 600 CV. The total right side CV is 120 plus 120
System w firmie GWT będzie teraz chciał odjąć od Państwa lewej i prawej strony równowartość 400 punktów CV.
Now, of course, what happens here is the system will automatically figure out the right-hand side, smaller side, is
Wyszuka on stronę, której znajduje się mniej punktów. W naszym wypadku jest to strona prawa.
The left-hand side, 246.
Zatem od zebranych punktów 240 odejmie 134 punkty, natomiast z lewej strony od 600 punktów odejmie 266 punktów.
246 plus 134 is a grand total of 200 CV. Now pays you $20. So that's a great record that the remaining volume carries over. We calculation carry over
Da nam to po lewej stronie 334 punkty, a po prawej stronie po odjęciu da nam to 106.
And again, Sean, we can notice once you make your initial check on they actually flush over the bonus and you're actually getting paid.
Te odjęte punkty 400 CV będą Państwa kwalifikowały do wypłaty i w tym wypadku otrzymacie Państwo 4%, czyli 20 dolarów.
No flushing any bonus if they carry over once again.
Pozostałe punkty, które zostały po odliczeniu z Waszej lewej i prawej strony, przechodzą do kolejnego cyklu.
So now, Rene, let's look at some of earnings that is Okay, so again, by launching person A as a gold ABM, you would have earned $250.
Podsumowanie Państwa zarobku będzie wyglądało zatem następująco, ponieważ uruchomiliście Państwo pakiet Gold, osoba wybierająca pakiet Gold
Launching person B as a Palladium ABM, you would have earned $150. And your CV was $400. You earned $20 in Grand total, by doing this after the first week of the first day, you would have earned yourself $420 total commissions.
umożliwiła Państwu zarobek 250 dolarów poprzez uruchomienie pakietu Siledium. Osoba ta umożliwiła Państwu zarobek 150 dolarów.
Just think, what was an extra $420 a week?
Wartość punktowa CV wyniosła 400.
$20 a month.
4% z tej kwoty dało Państwu 20 dolarów, zatem całościowy Państwa zarobek wyniósł 420 dolarów.
Yes, this simple example quite So again, in this case, for example, you have person A and person B, but rather the diamonds.
Szanowni Państwo, popatrzmy zatem jeszcze na drugi przykład.
And of course, Bob 1, who is a business partner, is also a diamond.
Jest to przykład bardziej ekscytujący, ponieważ na tym przykładzie jesteście Państwo jako diament i zaprosiliście do firmy GWT osobę oznaczoną literką A i B i kolorami żółtymi.
And again, every diamond will give you 167 worth of CV. The total left side CV is again 167. Total right side is 167 CV plus 167 from Bob 1.
Osoba A wybrała pakiet diamentowy, osoba B również wybrała pakiet diamentowy i wartość tych pakietów odnosząca się do punktów CV wynosi 1667 każdy.
Grand total is 320. Again, the system will automatically figure out the left-hand side is you have 167, Right side, it was Diamond free, you get a total of 5,000 CV.
I również wasz partner biznesowy, Bob, zaprosił osobę, którą umieścił pod waszą osobą bezpośrednio zaproszoną, w tym wypadku osobą B, na wspólnej nodze kolejną osobę i ta osoba wybrała również pakiet diamentowy o wartości 1667 punktów CV.
Now pays you then $500. In this case, Rene, there is no carryover dollars, but if there was a gate, system, we have carryover. Now let's look at the summary of
W tym wypadku system wypłaci Państwu 500 dolarów prowizji i oczywiście nie pozostaną w tej chwili punkty do przeniesienia do kolejnego cyklu.
Again, you choose person A as a diamond BDM, and you will earn $350. You choose BDM B diamond BDM, and earn another $350.
Ale całościowy Państwa zarobek wyniesie 1200 dolarów i na jego kwotę będzie składało się 350 dolarów Państwa zarobku za zaproszenie osoby B, 350 dolarów zarobku za zaproszenie osoby A, plus 500 dolarów prowizji z punktów CV, co razem daje Państwu kwotę 1200 dolarów.
All right, total so far, Sean, have You have $700, and you see here 5,000 $500 in total $1,200. And that's incredible. That's what happened in your first week, your first day, and that's incredible GWT compensation plan you Well, Rene, I know that this one is so exciting for you and I, being able to share in the global revenue of the entire company now in over 150 countries around the world.
I tą właśnie kwotę mogą Państwo zarobić tygodniowo. Usłyszeliście właśnie Państwo o naszym niesamowitym kompensacyjnym planie wypłat. Kolejną ogromną zachętą firmy jest możliwość wzięcia udziału w globalnym zysku całej firmy. I to jest właśnie, René, co najbardziej zachęciło mnie do wzięcia udziału w firmie.
Now, Sean, in other companies, companies share ranks again, right, where the ranks really dictate how much you can earn in commission.
Jest nam obojgu wiadome, Sean, że jest wiele firm w branży MLM, które wypłacają prowizję swoim konsultantom w zależności od miejsca, jakie zajmują.
At GWT, our ranks are actually bonuses. So they don't dictate how much you can earn. It's a matter of getting extra bonuses.
Firma GWT nie dyktuje swoim konsultantom, ile mogą zarobić, a bardziej chodzi o to,
So here with the ranks, as you rise through the ranks, you get your share of all company sales globally. So if the GRS monthly pool is always 2% of package sales, 1% of IA sales, and 1% of upgrade sales.
jakie bonusy mogą zyskać. I wraz ze wzrostem Państwa pozycji w firmie otrzymacie Państwo 2% od sprzedaży wszystkich pakietów w firmie, 1% ze sprzedaży kont IA oraz 1% z podwyższenia pakietów konsultantów.
So let's give an example here, Sean. Yes, so let's say that the monthly pool was $50,000 per month, and one share of that pool was $1,000.
Spójrzmy zatem na poniższy przykład.
So if you were to rank up regional ambassador, that means you get $1,000 per month in that pool.
Firma działa w ponad 150 krajach na świecie.
If you're to rank up national ambassador, you get $2,000 per month in that pool.
Przyjmijmy, że globalny miesięczny zysk firmy wyniósł 50 tysięcy dolarów.
If you're to rank up global ambassador, you now get $3,000 per month.
Zatem Twój udział w zysku wyniesie 1000 dolarów miesięcznie, jeżeli jesteś regionalnym ambasadorem.
And what's really important here, folks, is that your income here, this extra bonus, is not from what's happening in your team.
Krajowy ambasador otrzyma dwa udziały równe 2000 dolarów, a globalny ambasador otrzyma trzy udziały równe 3000 dolarów.
This bonus is coming from the entire company globally, all the sales happening all over the world.
I co jest bardzo ważne w tym momencie, to że Państwa dochód nie zależy w tej sytuacji od tego, co dzieje się u Państwa w grupie, ale od sytuacji sprzedaży w całej firmie na całym świecie.
Now, what's fantastic, Rene, is that GWT, you rise through the ranks, is all about rewards and recognition. GWT is a business that offers a luxury lifestyle with rewards that you would never have gotten in your day-to-day job.
Jednak firma nie poprzestaje tylko na tych bonusach.
Absolutely. Well, for that many years, I never got bonuses like these.
GWT oferuje luksusowy styl życia i bycie rozpoznawanym w firmie.
And when you qualify as an ambassador, all ambassadors will receive an all-inclusive cruise absolutely for free.
Wraz ze zdobywaniem przez Państwa kolejnych szczebli możecie Państwo zakwalifikować się na wspaniały all-inclusive, pięciodniowy rejs statkiem dla wszystkich ambasadorów opłacony przez firmę.
Imagine that, a 5-day all-inclusive cruise paid for for free. And then when you qualify as a regional ambassador, you get to go on a 5-star, all-inclusive, well-paid, exotic vacation.
Regionalny ambasador kwalifikuje się na darmowe, pięciogwiazdkowe all-inclusive, egzotyczne wakacje.
Rene, I know you and I were just sitting here jumping for joy.
Krajowy ambasador kwalifikuje się na luksusowe samochody przedpłacone przez firmę na okres 18 miesięcy.
Again, truly, truly remarkable. And when you qualify as a national ambassador, imagine being able to drive your own dream luxury car.
Mamy również program globalnego ambasadora, gdzie możecie się Państwo zakwalifikować na egzotyczne samochody, o których mogliście tylko pomarzyć, takie jak Maserati, Lamborghini, Ferrari czy Aston Martin.
Again, unlike other car programs, if you qualify on a monthly basis, if you don't qualify, you have to pay for that yourself. At GWT, when you qualify, the car, luxury car, is prepaid.
I luksusowy styl życia w firmie GWT może stać się dla Państwa już dzisiaj rzeczywistością.
Then, of course, the ultimate Rene, where you become global ambassador, you get to qualify and drive dream exotic cars.
Usłyszeliście Państwo o niesamowitej ofercie firmy GWT, a teraz jest czas na podjęcie decyzji, tak aby zabezpieczyć swój sukces w przyszłości.
We were talking about cars like Lamborghinis, Aston Martins. I mean, cars you would only dream of in a fantasy.
Skontaktujcie się proszę Państwa z osobą, która poleciła Wam obejrzenie planu kompensacyjnego firmy Global Wealth Trade.
With GWT Lifestyle can become a reality.